Dzień dobry, ciociu Gosiu.
O, nie może być, pierwszaczki do nas przyszły. Cześć, pierwszaki! To wy w szkole? Niesamowite, cudowne. Dzień dobry, witamy. Nie wiem, czy wy widzicie coś. Chyba kiepsko, muszę odsunąć chyba ten drapaczek troszkę. Się boję, żeby znowu to nie nahałasowało, bo ona się tak boi wszelkich hałasów. Muszę delikatnie to odstawić, bo teraz przesunę troszeczkę chociaż. O, tak przesunę. Jak tak przesunę, to może zobaczycie. Nie wiem, czy coś wiecie już o tej koteczce. Ja wam ją przedstawię, tak? Bogusiu, mogę? Czy nie macie czasu, czy jak to jest? Chyba macie chwilkę, nie? W każdym razie to jest koteczka, która była znaleziona na działkach, takich działkach, gdzie ludzie uprawiają, wiecie, marcheweczki, pietruszeczki, kwiatki. Na takich działkach sobie mieszkała i taki pan się nią zajmował. I potem, kiedy któregoś dnia znalazł ją bardzo, bardzo chorą po prostu. Kotka nie mogła jeść, śliniła się, była cała taka brudna. No i poprosił taką dziewczynę, dziewczyna kotkę zabrała do weterynarza. Okazało się, że kotka ma bardzo fatalny stan ząbków. No i cóż, i potem dziewczyna nie mogła się niestety nią zajmować, więc oddała ją z takiej fundacji wrocławskiej, która się nazywa Ekostraż. No i tam
No i tam u kotki przeprowadzili aż 3 zabiegi usunięcia ząbków, aż w końcu po trzecim już nie ma żadnych. I to powinno jej pomóc. No niemniej nie wiedzieli z nią co zrobić. Kotka siedziała w klatce, wyglądała jak nieszczęście po prostu.
Pani Bogusia może wam pokazać jej pierwsze zdjęcia, to po prostu aż serce krwawi. No i ja ją zobaczyłam na ogłoszeniu i pomyślałam, że mogę jej pomóc. No i w ten sposób trafiła do mnie. Jako Mija, Mija takie imię. Ale to imię Mija jakoś mi nie pasowało. Tak. Cały dzień próbowałam do niej mówić Mija, Mijunia. No i nic. Jakoś nie pasowało. I zdecydowałam, że zmienię jej imię. I wybrałyśmy tu wspólnie z dziewczynami, że koteczka będzie się nazywała Maja.
I wyobraźcie sobie, napisała do mnie ta sama dziewczyna, której kiedyś tam pomogła, która ją zabrała do weterynarza, że kiedy ta koteczka była u niej, to nadała jej imię Maja. <laughs> I w ten właśnie sposób imię Maja wróciło do kotki. Taka historyjka. No teraz bardzo nam potrzeba dużo, dużo dobrych słów i dużo dobrej energii, żeby koteczka całkiem wyzdrowiała, żeby była piękna, czyściutka. Także taka to historia jest Majeczki. Majeczka jest bardzo wzruszającą kotką. Ona jak tylko się pojawiła tu w kocim pokoju, to wszystkim ciotkom od razu ukradła serce, wszystkim kociotkom. No nie mam wam jak jej pokazać tutaj, bo ona jest tak szczęśliwa w tej chwili na tych kolankach. Po raz pierwszy zrobiła coś takiego cudownego, że pokazała mi brzuszek. Wcześniej nie, a teraz patrzcie, pokazała mi brzuszek, a ja marzę o tym, żeby dobrać jej się do tego brzuszka. Bo ten brzuszek ma pełno wciąż jeszcze kołtunów. A ja tutaj mam cały sprzęt, o, i tutaj jak znajdę kołtunka, to go wycinam. Ale Majeczka jest taka delikatna i wrażliwa, że zaraz jak coś ją pociągnę, to zaraz zwiewa i koniec. Tak. A ja tutaj mam tyle do wycinania na tym brzuchu. O, jakby się koteńka od razu lepiej poczuła. O, kolejny jest wycięty. Ona jest taka grzeczna, taka kochana. Tutaj jeszcze jakie ma okropne rzeczy. No i tak to właśnie nam mijają spotkania nasze. Tak nam mijają spotkania nasze. Taka śliczna kiciunia. O właśnie. Pani wasza Bogusia pokaże wam jakiś filmik, to zobaczycie Majeczkę, bo ja teraz nie mogę. Bo wiecie, filmiki filmikami, a najważniejsze jest jej zadowolenie. Więc ona nie występuje tak jak w cyrku tutaj przed wami. To jest raczej dla tych, którzy chcą po prostu popatrzeć, jak wygląda takie zajmowanie się zwierzątkami potrzebującymi pomocy. Ale to nie jest tak, że kotki występują. Wszystko się robi tak, żeby kotki miały dobrze, a przy okazji jak je widać, to fajnie, a jak nie, no to trudno. No myślę, że się cieszycie, że jesteście w szkole. Tak myślę. Nie wiem. Może ktoś się cieszy, może ktoś się nie cieszy. Ale chyba po tak długiej przerwie to fajnie wrócić do szkoły.
Także Majeczka wam tutaj mruczy, nie słyszycie tego, ale mruczy na potęgę. Kochana jest. Jeszcze muszę naprawdę ją doprowadzić do porządku, bo jest jeszcze taką pidulką moją kochaną. Z góry jak na nią patrzę, to już nic nie widać, żadnych brudków. Ale tutaj pycholek, o, jeszcze taki brązowy. Czemu taki brązowy? Czemu? Dziś jeszcze może będziemy kąpać kotka. Zobaczymy, co pani doktor powie. Łapki mu wygolimy. Zmykacie. Pa, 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 pa.